Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne panny na czytaniu ogólnym na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dzisiaj zrobimy sobie rozkład przy pomocy talii Boski Tarot. Następnie wylosuję dla Was jedną kartę z afirmacją z serii Potęga Myśli, Odnajdź siłę w sobie. Na zakończenie wylosujemy jednego małego aniołka, kartę z serii Klucz Anielski. Karty mam już przygotowane, potasowane. Za chwilę je przełożę i przejdę do czytania, ale zanim czytanie, przypomnę, że jest to czytanie ogólne. Nie z każdym będzie rezonowało, dlatego zachęcam, żebyście dodatkowo odsłuchali film ze swoim znakiem ascendentalnym. Być może tam będą dodatkowe wskazówki, które uzupełnią to czytanie. No dobrze, zacznijmy. Zobaczymy, co tam ciekawego u panienek luty zapowiada. Energia, z jaką panna wchodzi w miesiąc luty. Królowa kielichów. Co pomaga bądź przeszkadza? Co lub kto? Dwa denary. Wasze działania w miesiącu lutym. Rycerz buław. Co lub kto odchodzi do przeszłości? Trzy denary. O czym panna będzie myślała? Co planowała? Co analizowała? Dziewięć denarów. Połowa miesiąca. As mieczy. Czynniki wewnętrzne, czyli jak wy widzicie całą tą sytuację, jak jesteście do niej nastawieni. Królowa mieczy. Czynniki zewnętrzne, czyli rodzina, przyjaciele, znajomi. As kielichów. Wasze obawy lub nadzieje. Paź denarów.
I koniec miesiąca. Świat. No bardzo ładnie, jakieś nowe możliwości przed Wami. Szansa zarobienia dobrych pieniędzy, nowa praca, współpraca, jakiś biznes, jakieś inwestycje. W tle czytania mamy trzy kielichy. No, kochane panienki, dużo radości i uśmiechu w lutym. Jakieś sprawy zakończą się dla Was bardzo pozytywnie. Będzie powód do radości, do celebrowania jakiegoś wydarzenia. Ogólnie jesteście bardzo w dobrym nastroju w lutym. Czujecie się bezpiecznie, humor Wam dopisuje, intuicja Was nie zawodzi. Karta Królowej Kielichów jest to karta dojrzałości do pewnych decyzji, tak? Nie obawiamy się zaryzykować, nie obawiamy się konkretnie zadecydować, tak? Bo tu jest ta dwójka denarów. I teraz tak, może chodzi o pracę. Może panna ma pracę, bo tak jak widać z przeszłości trzy denary, czyli jest świetnym fachowcem, zna się na, na, na swoim zawodzie, jest docenianym, szanowanym pracownikiem z długoletnim stażem, z odpowiednim wykształceniem, z umiejętnościami. No i została tutaj Wam złożona jakaś propozycja. Może być też taka sytuacja, że mieliście pracę, ale ktoś Wam proponuje współpracę, bądź jest możliwość dodatkowego jakiegoś e, zarobkowania, tak, żeby jeszcze się jakoś zabezpieczyć i mieć dodatkowe źródło dochodu, które wpłynie na Wasz budżet domowy. Zobaczmy najpierw tą Królową Kielichów. Tak, uważacie, że wszystko jest tak, jak powinno być, jesteście spokojni, opanowani, cierpliwi i tak naprawdę nie czujecie żadnego zagrożenia, czyli macie jakiś pomysł, który chcecie z-, z-, zrealizować, ufacie sobie przede wszystkim, swojemu instynktowi, swojej intuicji, no i macie to przekonanie, że, że ta sprawa jest dobra, że jest bezpieczna, że nic Wam nie zagraża. Królowa Kielichów pokazuje też bardzo piękne cechy panny, która no, jest osobą bardzo dobrą, bardzo wrażliwą na, na krzywdę, bardzo wrażliwą na, na wszelkiego rodzaju sprawy związane z pomocą ludziom, czyli ta empatia, tak? Wyrozumiałość, spokój, opanowanie i chęć niesienia pomocy. Oczywiście Królowa Kielichów to też dojrzałe uczucia, więc być może niektóre z Was no, uświadomią sobie, że, że jednak pałają głębszym uczuciem, być może do jakiegoś zodiakalnego strzelca bądź lwa.
Ta dwójka denarów, umiejętność dokonania wyboru w momencie, kiedy sytuacja jest niestabilna, tak? Przyjęcie jakiejś drugiej oferty, ewentualnie obrót gotówką, jakieś inwestycje, oprócz pracy być może jakiś biznes, ewentualnie nawiązanie współpracy, może właśnie ze strzelcem, lwem bądź baranem, jakaś spółka, jakaś współpraca. Zobaczmy. Osiem mieczy. No właśnie, tak jakbyście się zastanawiały i, i mimo jakichś tam właśnie obostrzeń, yy, wiadomości, informacji, które mogą w jakiś sposób ograniczać Wasze jakieś takie plany i zamiary na dalszą przyszłość, Wy staracie się tutaj działać i, i panować nad wszystkim, tak? Więc tutaj widzę, że nie boicie się tej ósemki mieczy. Nie stoicie i nie, nie zastanawiacie się, co dalej, tylko działacie. Realizujcie, zrealizujecie jakiś swój plan. No właśnie, bo jesteście w energii rycerza buław, czyli zaangażowane w sprawy, chcą działać, chcą rozwijać tutaj temat. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś uczucie, no nadal chcecie kontynuować tą relację, tak? Bliżej się poznać i być może tutaj jeszcze bardziej zbliżyć do siebie. Na pewno panna nie będzie próżnowała w lutym, będzie aktywna i zawodowo, i jeżeli chodzi o właśnie poznawanie się bliżej ze swoim partnerem bądź partnerką. Zobaczmy, takie zaangażowanie, pracowitość, odpowiedzialność, bystrość, spryt. No właśnie, i pewność siebie, tak? Bo dodatkowo mamy rycerza mieczy, załatwianie wszelkiego rodzaju spraw urzędowych, przekonanie do swojego pomysłu i takie szybkie realizowanie e, założonych sobie celów, projektów, wydarzeń na ten miesiąc. Trzy denary. Trzy denary mogą symbolizować, że panna jest po jakichś ważnych egzaminach, które być może dały jej jakieś uprawnienia, przeszła jakieś przeszkolenie. Ale mamy tutaj cesarzową, czyli do tej pory była dobra praca, dobre stanowisko, wygodna jakaś posada i, i poczucie takiego bezpieczeństwa zawodowego. Może była jakaś współpraca z kobietą też, tak? Może szefowa tutaj wyznaczała kierunki. Ewentualnie, kochani, awans. Awans się tutaj szykuje. Może ktoś Wam złożył propozycję właśnie awansu. No i zastanawiacie się nad tym, o czym panna myśli.
O stabilnej sytuacji materialnej, o tym, żeby spełniły się może jakieś marzenia właśnie o tym wymarzonym stanowisku, czyli kariera, ale też własne mieszkanie, więc niektóre panny być może właśnie będą sobie dorabiać jeszcze dodatkowo, żeby jak najszybciej tutaj uzbierać bądź postarać się o kredyt o własne mieszkanko, tak? Ale ogólnie dążycie do tego, żeby mieć to poczucie zadowolenia i takiej stabilizacji finansowej. Stawiacie na konkrety. W połowie miesiąca mamy asa mieczy, czyli sytuacja się wyjaśni. Coś sobie uświadomicie. Być może właśnie będzie przeprowadzona jakaś ważna transakcja, rozmowa, podpisanie jakiejś umowy, zapoznanie się z dokumentacją, gdzie będziecie wiedzieli, na czym stoicie. I tutaj myślę, że już w połowie właśnie lutego wszystko się wyjaśni. Zobaczmy tego asa mieczy. Pięć denarów. No właśnie, czy będzie ta praca, czy jej nie będzie. Więc tutaj yy, piątka denarów to jest takie wyjście też z propozycją, tak? No i teraz tak, jeżeli była jakaś niewiadoma odnośnie pracy, jakaś trudna decyzja, to tutaj, no nie wiem, czy odchodzicie od, o, rezygnujecie z tej pracy, czy zmieniacie plany, czy podążacie w innym kierunku, może właśnie tutaj no ktoś zrezygnuje, tak? Zmiana planów, że tak powiem. I, i tak jakbyście mieli poszukać w innym miejscu. Ta piątka denarów, no, no nie jest to fajna karta, jest to karta braku pracy, można powiedzieć. Ale zobaczmy jeszcze. Ale wszystko jest na dobrej drodze. Może być też tak, kochani, że e, mieliście jakieś dwie propozycje i, i dwie do wyboru. No z jednej zrezygnowaliście dla drugiej, ale ostatecznie ta praca będzie. Niektóre z Was, moje kochane panny, ze względu na być może utratę pracy podejmą decyzję, bo do tej pory nie byliście tacy zdecydowani, tak? No wahaliście się w sprawie wyjazdu, być może za granicę do pracy, tak? I to się uda, bo będziecie bardzo zadowoleni, więc tutaj no jakieś zmiany zawodowe widzę. Będziecie starali poprawić swoją sytuację, wyjść być może z jakiegoś, jakiegoś tutaj e, takiego no punktu bezradności, bo zostaliście być może przed faktem dokonanym, no była ta praca, być może trzeba było z niej zrezygnować, albo, albo tutaj no pracodawca, tak, już zapowiedział, że będą jakieś zwolnienia, a wy awaryjnie musicie sobie coś znaleźć.
I jak Wy to odbieracie? No, Królowa Mieczy, no trzeba zadecydować, trzeba coś zaplanować, trzeba tutaj no, kierować się faktami i dostosować się do sytuacji, wymyśleć jakiś plan awaryjny właśnie, zrealizować jakiś swój cel. Macie tutaj wsparcie kogoś z otoczenia. As kielichów mówi o jakiejś propozycji, dobrej propozycji, o jakimś yy, dobrym miejscu pracy, szansa zarobienia dobrych pieniędzy. Ktoś, kto jest Wam bliski. Być może tutaj z polecenia będzie jakaś praca, bądź jakaś dobra oferta, która nagle się pojawi i będziecie bardzo zadowoleni. Po pierwsze, będzie to praca, którą będziecie lubili, wyko- lubili wykonywać w miłej, fajnej atmosferze, no i na, na takich warunkach, jak Wam odpowiada. Zobaczmy. Natomiast jeżeli tak, chodzi o wyjazd, tak? Mamy kartę rydwan. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś związki, no to chcecie tutaj podtrzymać relację, być może z zodiakalnym rakiem, ewentualnie no, z osobą, która, którą prowadzicie związek na odległość. I ta osoba jest bardzo zaangażowana, naprawdę jej na Was zależy. No a z kielichów daje szansę na miłość, tak? Na prawdziwe uczucie, na budowaniu relacji, na przyjaźni. Więc tutaj no, można powiedzieć, że intencje tej osoby są takie dobre, szczere. Yy, bardzo się lubicie i, i tak jak mówię, bardzo się to będzie pogłębiać i rozwijało w jakiś fajny związek, fajne uczucie, przywiązanie, takie połączenie duchowe. Wasze obawy, jeżeli chodzi o pracę, no właśnie, czy ta nowa praca będzie, czy tam się odnajdziecie, czy, czy będziecie wystarczająco zarabiać, żeby właśnie spełnić swoje oczekiwania. No tu mamy znowuż pazia denarów, czyli tak jak bym już udzieliła wyczerpującej <laughs> odpowiedzi. Zawsze tarot mi, mi pokazuje, że, że już odpowiedź padła. No chodzi o tą nową pracę, tak? Czy, czy będzie tam po prostu dobrze, czy się odnajdziecie, czy to będzie to coś, na czym Wam zależało. Natomiast jeżeli chodzi o związek, no staracie się oboje i czy coś z tego będzie, bo zaczynacie już się angażować, tak? Dajecie sobie szansę i zobaczymy, jak to będzie. Kończycie yy, luty kartą świat, czyli jakieś pozytywne zakończenia, ale wejście od razu w jakieś nowe, nowe wydarzenia, które mają poprawić Waszą sytuację. Więc jeżeli faktycznie zmieniacie pracę, to to odejście z jednej pracy do drugiej będzie takie płynne, nie, nie odczujecie tego jakoś negatywnie. No i myślę, że ta nowa praca daje Wam więcej możliwości, większe zarobki, możecie się tam rozwijać, e, uczyć, doświadczać i, i że tak powiem, robić karierę. No i prawdopodobnie jest to wyjazd zagraniczny, tak? Bądź powrót z zagranicy. No, jedni będą w tą stronę, drudzy w tą. Na pewno jakaś podróż w lutym Was czeka. Może byliście troszeczkę przyblokowani tymi obostrzeniami i zastanawialiście się, jak to będzie, czy w ogóle będzie można te plany zrealizować. Ale widać, że tutaj się nie boicie, tylko jesteście pewni, że, że działacie, że realizujecie, co macie zrealizować. Podjęliście już decyzję, no i chcecie te sprawy doprowadzić do pozytywnego zakończenia. Bardzo fajne czytanie, moi kochani, tylko no musicie tutaj nie ustępować. Tak, świetna praca, dziewięć denarów, czyli kochana panno, to o czym myślisz, spełni się. To, o czym myślisz, spełni się, natomiast te panny, które być może chcą kupić sobie mieszkanie, przeprowadzić się gdzieś na stałe za granicę, też Wam się to uda. Będziecie bardzo zadowolone, bezpieczna pozycja materialna, piękne mieszkanie, stała praca, wysokie zarobki i, i zrealizowanie jakiegoś swojego celu, tak? Spełnienie życiowe, jeżeli chodzi o pracę i materię. No dobrze, kochani, zobaczmy teraz, jaka rada dla Was. As mieczy. As mieczy. Przemyśl sobie wszystko, przeanalizuj, posprawdzaj dokumenty, no i działaj. Podejmij jakąś decyzję, tak? Powiedz, co na ten temat myślisz. Jak utwierdzisz się w przekonaniu, że to jest to, co chcesz, to podejmij tą umowę. Yy, działaj, po prostu realizuj swoje marzenia. Na kogo, na co uważać? Królowa denarów. No jakaś kobieta. Kobieta z pieniędzmi, czyli może być jakaś tutaj, być może ta cesarzowa, tak? Może była pracodawczyni. Ewentualnie jakiś koziorożec, byk bądź panna. Natomiast tutaj być może chodzi o pilnowanie stanowiska, tak? Że, że być może w tej pracy nowej będziecie dobrze zarabiać i, i warto tutaj tego przypilnować, żeby ta okazja no, nie poszła sobie w siną dal, żeby tego nie przegapić. I sprawdzaj konkrety, sprawdzaj umowy, dokumenty, kochana panno, żeby tam cię nikt nie oszukał i nie podsunął do podpisania czegoś, co no, być może jest jakieś niejasne, nieopłacalne. Hmm. Zasługuję na miłość. Proszę bardzo, oczywiście, że tak. I co tutaj mamy? Nie muszę starać się o miłość. Otrzymuję ją, gdyż istnieję. Odzwierciedlenie mojej miłości do siebie znajduję również u innych. No widzicie, kochani? No, im więcej dajemy ciepła i dobroci od siebie, tym więcej do nas wraca, prawda? Więc tutaj najlepiej, żeby Żeby właśnie starać się o to, żeby było zawsze dobrze, tak? Niektórzy ludzie są naszym odbiciem. Może warto też zwrócić na to uwagę. I aniołek. Uwierz w siebie. Ła! No ja myślę, że panna jest pewna siebie i ona wie, jakie ma możliwości. O. Pewność siebie, wiara w siebie i świadomość swoich decyzji zaprowadzi Was daleko, kochani, w lutym. Na pewno zrealizujecie ten cel, o którym myślicie. Myślicie o dziewiątce denarów i zrealizujecie to. Świat mówi o nagrodzie, mówi o, może to być stanowisko, może to być jakieś wyróżnienie, nowa praca, lepsza praca, wyjazd gdzieś w sprawie pracy. No i stabilny, fajny związek, być może tutaj yy, właśnie z osobą, która mieszka gdzieś za granicą, a może obcokrajowiec jakiś, no nie wiem, każdy już z Was wie. Natomiast będziecie zadowoleni yy, z wydarzeń, które będą miały miejsce w lutym. Będzie powód do radości, opijanie jakiegoś sukcesu, tak? Świętowanie, radość. I tego Wam, kochani, życzę. No dobrze, to by było na tyle. Pamiętajcie, czytanie ogólne nie dla wszystkich. Sprawdzamy sobie film ze znakiem ascendentalnym. Zapraszam na mój kanał, dział playlista bądź wideo. Można już obejrzeć sobie horoskopy na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czytania na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tam musicie sobie kursorem poprzesuwać i znaleźć odpowiednią tematykę. Kliknięcie w playlistę, od razu Wam się dwanaście znaków zodiaków otworzy te filmy, którymi jesteście zainteresowani. Możecie za jednym razem sobie odtworzyć. Kochani, wszystkiego dobrego w lutym, wytrwałości, wiary w siebie, w swoje możliwości, pogody ducha i zdrówka Wam życzę. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Widzimy się na kolejnych filmach. Pozdrawiam serdecznie.